Kraków jest piękny pod każdym względem i powiem Wam, że na każde święta jest tutaj jakiś jarmark albo coś takiego organizowanego i naprawdę jest co porobić, co kupić do domu, ozdoby. Można też dobrze zjeść, w ogóle było mnóstwo oscypków, takich grillowanych rzeczy, także naprawdę jest super klimat i polecam Wam zobaczyć, jeśli będziecie albo jesteście teraz w Krakowie. Także zrobiliśmy sobie taki spacer, potem Kuba zabrał mnie do Pizzy Topi. Słuchajcie, ta pizza jest świetna. Wzięłam sobie pierwszy raz na spodzie z takim sosem ostrym. W ogóle prawie go nie czułam, że był ostry, ale naprawdę pizza jest świetna, taka lekka i nawet nie czułam się taka przejedzona w tym złym sensie. Naprawdę było super. Także jeżeli będziecie w Krakowie, to bardzo Wam polecam wstąpić do Pizzy Topi. Tam tak naprawdę pizzę robicie krok po kroku od podstaw, także spróbujcie, jest serio warto. Weszliśmy na chwilę, słuchajcie, do Carrefoura po kawy i wzięliśmy jedną lawacę, drugą Costy Coffee, także zobaczymy. W ogóle pięknie pachnie. Kuba będzie ją pił pierwszy raz i tutaj w ogóle wcześniej była ta kawa ze Starbucksa, którą Kuba kupywał, ale już się skończyła, także przesypiemy sobie tą. Ogólnie tą kawę poleciła mi moja mama, widziałam dużo pozytywnych opinii na necie, także spróbowałam, bo nigdy nie piłam. Dam Wam znać. To jest ta druga kawa z Costy. Signature Blend, także też jestem w sumie mega ciekawa. Właśnie teraz robimy sobie tą lawacę, także będziemy próbować. Kuba już zrobił nam kawę, będziemy teraz robili test tej lawacy.
Lavoisier.
Posłodziłam sobie, a ja piję słodką, dobra.
To jest mocna kawa. Nie wiem, czy będzie smakować Magdzie.
Owszem, jest mocna, ale muszę ją posłodzić. Muszę ją posłodzić i zobaczę. Okej, dodałam sobie dwa słodziki i Kuba mi dodał troszeczkę więcej mleka. Oj, wylałam. Kuba dzisiaj się zachowuje jak aktor włoski z filmu, ale dobra.
Ale jest dobra, jest bardziej intensywna.
No spoczko jest. Tak, jest bardziej intensywna niż ta Paryż nocą, którą Wam pokazywałam w ostatnim vlogu. Ale jest spoko. Jest naprawdę bardzo spoczko.
Jest dobra, no.
Jest, na przykład mi już bardziej smakuje niż ta ze Starbucksa, bo ta ze Starbucksa według mnie była jeszcze mocniejsza niż ta.
Ona była po prostu bardziej... Ta jest jakoś słodsza jakimś cudem, nie wiem czemu.
Tak, no i to mi bardzo smakuje, także jest całkiem spoko. A na deser lody Manhattan, to było coś ale słony karmel z czekoladą i do tego jeszcze truskawki, przepyszne. Ten pan właśnie nadał swój pierwszy filmik na YouTubie.
Ty, kubadygas.
Tak, tu wam się pojawi, wpadnijcie.
No.
Ja jestem dumna. A ja właśnie, moi drodzy, idę na zajęcia na ten mój kierunek zaoczny. Mam dzisiaj od 11:20 do 18:00. Zobaczymy, czy trochę wcześniej wyjdę. Pogoda jest fatalna, pada, jest zimno, jest wilgotno. Strasznie mi się nie chciało wstawać. A jutro jeszcze przede mną kolos, także jak wrócę, też się będę uczyć. Słuchajcie, po tak ciężkim dniu, jaki miałam, <laughs> czytaj anatomia, fizjologia i reszta przedmiotów, mam zrobić sobie taki trochę ala spa day i zrobiłam sobie maseczkę. Ja się zaraz za naukę subjonctive'u i indicative, bo czeka mnie jutro test, tak jak Wam już marudzę od paru dni. Ale w ogóle miałam dzisiaj problem z przemieszczeniem się z zajęć do domu, dlatego że dzisiaj były obchody rocznicy śmierci Jana Pawła II i powiem Wam, że wszystkie tramwaje akurat na tą godzinę przestały działać, jeździć. Właśnie ludzie szli i pod tym względem była masakra, bo w ogóle było ciężko. Nie było w ogóle jak się przedostać z centrum tam na różne strony Krakowa. Także spóźniona, ale dałam radę. Odzywam się dzisiaj do Was w poniedziałek. Jestem po pierwszym kolosie. Nie komentujmy, było jak było. I na chwilę do domu. Potem znowu pojechałam na uczelnię. Graliśmy w taką grę poetycką. Ciekawe. I przyjechałam do domu. Powiem Wam, że jakoś tak słabo się czuję. Ogólnie jestem zmęczona, taka przemęczona i już naprawdę potrzebuję tej przerwy świątecznej. Ale mówię, wróciłam do domu, od razu się umyłam, umyłam włosy, przebrałam, dlatego że jeszcze zaraz za godzinkę mam wykład półtorej godzinny o historii Francji i naprawdę bardzo ciekawie mi się słucha tego pana, także porobię notatki. I jeszcze dzisiaj muszę się nauczyć na jutrzejszego kolosa właśnie z praktycznej nauki francuskiego.
Także mam trochę do roboty i chciałam porobić notatki z moich studiów zaocznych. Akurat ten temat jest dosyć interesujący, więc nice. Ale w ogóle miałam dzisiaj takie dwie sytuacje, powiem Wam szybko. W ogóle w tle możecie słyszeć pralkę, dlatego że robię pranie, bo właśnie jutro wracamy do Radomia i po prostu chciałam wszystko poprać, żeby, wiecie, przyjedziemy, żeby już było czysto. Chciałam powiedzieć to, że dzisiaj stoję sobie na przystanku i czekam na tramwaj zajęcia i podchodzi do mnie i w ogóle stałam, słuchajcie, wiecie, jak ktoś się tak, no nie wiem, jakby to będzie głupi przykład, ale jak komuś chce się siku, to tak zaciska nogi, a ja po prostu często mam taki jakby, ja tak po prostu czasami sobie stoję, że tak po prostu mam nogi na krzyż i sobie tak stoję i się opieram na jednym jakby biodrze. To jest dziwne, nieważne. No i sobie tak stoję i dochodzi do mnie jakaś starsza pani, która w ogóle, nie wiem, chciała dotknąć mojego kolana, chciała dotknąć mojej ręki i mówi coś tam, dziecko, nie stój tak, bo będziesz chodziła później jak jakieś kaczki, stare panie, jak kaczka na tych biodrach. I zaczęła mi mówić, że nie mogę tak stać i żebym się wyprostowała, że jestem niepoważna, że nie dbam o swoje zdrowie. I tak wiecie, jakby super, ja rozumiem, że trzeba stać prosto, trzeba dbać o kręgosłup i w ogóle, ale jakby ta pani w ogóle tak ni stąd, ni zowąd do mnie podeszła, w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi, wiecie, ona mnie tu dotyka, po kolanie i ja mówię, co pani robi, w ogóle proszę mnie nie dotykać. A ona w ogóle nawet na to nie zareagowała i to była tak dziwna sytuacja i ta pani w ogóle, nie chcę tak powiedzieć, ale trochę wyglądała jak taka czarodziejka. I to było dziwne, to naprawdę było dziwne. A drugą sytuację, to znaczy to już jest taka mniej jakby dziwniejsza, ale dosłownie wracałam sobie z uczelni i siedziałam na takiej czwórce, jak są, wiecie, krzesła, co nie? I naprzeciwko mnie usiadł jakiś taki chłopak, który strasznie blisko mnie usiadł i to było bardzo niekomfortowe, na zasadzie naprzeciwko, bo dosłownie prawie stykałam się z nim kolanem, a normalnie tak jak się siedzi, to tak nie jest, jakby siedziałam już nieraz na czwórce. No i on zaczyna wyciągać krem i wywalił plecak na jedno siedzenie, nie można było usiąść z drugiej strony. Obok też coś miał, nie wiem, czy to był worek, czy coś, no nieważne. I rozstawia sobie te nogi szeroko i zaczyna wyjmować krem do rąk i smaruje tak, tak, tak i po prostu robi takie ruchy jak ja teraz. I to było mega dziwne i robił tak chyba z 3 minuty dobre. A ja się tak patrzyłam w ten telefon i mówię, Boże, zaraz po prostu wybuchnę śmiechem. Ale dobra, i słuchajcie, odłożył ten krem, to znowu wywalił ten krem, telefon na siedzenie obok i zaczął tak po prostu brać, wiecie, no, jakby kolano na to siedzenie, wiecie, jak chcecie zawiązać sznurówkę i zaczął jakby rozwiązywać swoje sznurówki i wiązać. I to było po prostu mega dziwne, ale dobra, nieważne, już Was nie zanudzam i zapraszam Was dalej do oglądania. Na kolację usmażyłam naleśniki, a na dzień to peanut butter jelly. Właśnie uczę się na ostatniego kolosa w łóżeczku. Bez herbatki, co prawda, już umyłam zęby. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Odezwę się do Was jutro, także pa pa. Wracamy do domu i bierzemy się za sprzątanie, bo po 18:50 mam pociąg.
O 10:30 stwierdziłam, że zacznę sobie robić sama paznokcie, bo jest fryzerka, jest lampa, mam wszystko, żel i w ogóle, ale powiem Wam, że po 2 godzinach dostałam jakiegoś szału po prostu i zrobiłam te paznokcie, ale skończyłam po 5 godzinach. Stwierdziłam, że akurat robienie paznokci to kompletnie nie dla mnie. Moja mama w ogóle kupiła takie śmieszne zajączki na Wielkanoc. Powiem Wam, że spróbowałam sobie jednego do kawy. W ogóle był o smaku creme brulee. Był naprawdę bardzo dobry. Dawno nie jadłam tak dobrego cukierka, bo miał w sumie w środku takie nadzienie trochę karmelowe. Taki karmel z połączeniem creme brulee, ale naprawdę był przepyszny. Okay, to jest wynik mojej 5-godzinnej pracy. Od razu mówię, ja nie umiem robić profesjonalnie paznokci. To są moje pierwsze i teraz myślę, że prawie ostatnie paznokcie robione przeze mnie w tym roku, dlatego że 5 godzin nad nimi siedziałam i pokażę je Wam tylko tak, nawet z bliska się nie staram, bo nie będzie aż tak super. Także może kiedyś, może kiedyś.